No dobrze. Przy zespole szkół w Bukowcu. Teraz przystępuję do dalszego przedstawiania dochodów, jakie zostały zwiększone tym projektem uchwały. I też w dziale Oświata i Wychowanie, rozdział 801.04 zwiększamy o kwotę 213 tysięcy w związku z pozyskaniem nieplanowanych wpływów z rozliczeń z lat ubiegłych. Chciałam tu wyjaśnić, że to są rozliczenia, które już były poprzednio wprowadzane, nie było wprowadzane w pełnej kwocie uzyskanych. To są środki po likwidacji zakładów budżetowych w przedszkolach, które pozostały na koniec 2010 roku i zostały jako dochody przekazane na budżet gminy w roku 2011. Nie było na to planu, teraz jest wprowadzanie. Następne zwiększenie dotyczy działu Pomoc społeczna. W rozdziale 852.12 zwiększamy o kwotę 18 652 zł. To są dochody należne gminie z tytułu realizacji zadań z zakresu administracji rządowej i są to wpływy uzyskane od dłużników alimentacyjnych w części należnej gminie. Następne zwiększenie dotyczy działu pozostałe zadania z zakresu polityki społecznej. Tutaj w rozdziale 853.05 żłobki wprowadzamy kwotę 59 802 zł w związku z pozyskaniem nieplanowanych wpływów z rozliczeń z lat ubiegłych i znowu te rozliczenia z lat ubiegłych dotyczą likwidacji zakładu budżetowego, którym był żłobek i z przekazanych po likwidacji środków do budżetu gminy. Zwiększamy też rozdział pozostała działalność o kwotę 103 831 zł w związku z otrzymaną dotacją celową z budżetu państwa na dofinansowanie realizacji projektu Otwarte Drzwi w ramach programu operacyjnego Kapitał Ludzki. Jest to zgodne z aneksem do umowy. Umowa była z dnia 1 sierpnia 2008 roku pomiędzy samorządem województwa wielkopolskiego a gminą Nowy Tomyśl. Tyle co dotyczy dochodów. Następnie przedstawię wydatki, które zwiększeniu ulegają o kwotę 150 454. Są tu też i zmniejszenia wydatków, a następnie przedstawię zwiększenia. Zmniejszenia dotyczą rozdziału 616 drogi publiczne gminne, zmniejsza się o kwotę 407 033 zł. I tu są zmniejszane wydatki majątkowe. Zadanie przebudowa dróg gminnych ulica Poznańska i Sienkiewicza o kwotę 360 600. Jak już przedstawiałam, po stronie wydatków została zmniejszona na to zadanie dotacja celowa decyzją wojewody z 1 czerwca. Następne zadanie Które zostaje zmniejszone, to jest opracowanie dokumentacji na przebudowę ulicy Zbąszyńskiej od ronda osiedlowego do obwodnicy. Zmniejsza się jej o kwotę 46 433 zł w związku z rezygnacją z opracowania dokumentacji. Następnie zwiększa się wydatki. W dziale Transport i Łączność w rozdziale 613 o kwotę 6 tysięcy, w rozdziale 614 o kwotę 1000 zł w związku z realizacją inwestycji budowa sieci kanalizacji sanitarnej w Jastrzębsku Starym i w Rui Kościelnej oraz budowy sieci wodociągowej w Jastrzębsku Starym. Te kwoty są przeznaczone na opłaty związane z umieszczeniem infrastruktury technicznej w pasie dróg publicznych. Następnie zostaje zwiększany rozdział drogi publiczne gminne o kwotę 53 tysiące i te są zwiększone wydatki majątkowe na zadanie budowa drogi we wsi Kozielaski. Jak mówiłam, po stronie dochodów mamy wprowadzoną dotację z Urzędu Marszałkowskiego w kwocie 53 tysiące złotych. W dziale 750 administracja publiczna. Pozostałej działalności zwiększamy o kwotę 74 tysiące. Wydatki bieżące tu będą zwiększane o 16 tysięcy. Z tego 5 tysięcy przeznacza się na przeprowadzenie szkolenia dla organizacji pozarządowych otrzymujących dotacje z budżetu gminy. Będzie to szkolenie w zakresie ewidencji księgowej i rozliczania tychże dotacji. Następne zwiększenie 11 tysięcy dotyczy pokrycia składek członkowskich z tytułu przynależności gminy Nowy Tomyśl do Stowarzyszenia KOLT z siedzibą w Dusznikach. Następnie są zwiększane tu wydatki majątkowe o kwotę 58 tysięcy na nowe zadanie budowa sieci światłowodowej na terenie miasta Nowy Tomyśl, trasa Nowy Tomyśl, ulica Poznańska, Plac Chopina, ulica Piłsudskiego i ulica Witosa. W dziale 754 Bezpieczeństwo publiczne i ochrona przeciwpożarowa. Zwiększa się wydatki w rozdziale 754.04 o kwotę 23 tysięcy złotych i przeznacza je się na zakup paliwa dla Komendy Powiatowej Policji kwotę 5 tysięcy złotych. Będą to wydatki dokonywane bezpośrednio z budżetu. Następnie na dodatkowe patrole na terenie gminy zwiększa się o kwotę 18 tysięcy złotych i te środki zostaną przekazane na Fundusz Wsparcia Policji. W rozdziale 754.12 zwiększamy o kwotę 50 tysięcy złotych. Przeznacza się je na szkolenia strażaków, a także ich udział w akcjach ratowniczych.
W dziale Oświata i Wychowanie, szkoły podstawowe zwiększamy wydatki majątkowe o 119 539 zł i to jest na zadanie inwestycyjne modernizacja szkolnego placu zabaw przy Szkole Podstawowej w Bukowcu. Tu jest szkoła podstawowa w Bukowcu, ale tak prawdę mówiąc to wynika z wniosku taki zapis tego zadania i tak musi pozostać. I tu, jak mówiłam, w 50% to zadanie finansowane jest z dotacji celowej otrzymanej z budżetu państwa, 50% ze środków własnych. W dziale Pomoc społeczna w rozdziale 852.12 kwotę 18 652 zł przeznacza się na pokrycie kosztów podejmowanych działań wobec dłużników alimentacyjnych i to przeznacza się na wynagrodzenia. Po stronie dochodów ta kwota została wprowadzona 18 652 jako uzyskane wpływy z części gminnej uzyskane przy realizacji zadań z zakresu administracji rządowej. Natomiast w rozdziale 852.19 mamy zwiększenie o 22 465 zł. Jest to przeznaczone na wypłatę ekwiwalentu za urlop oraz odprawę emerytalno-rentowej w związku z rozwiązaniem umowy o pracę z pracownikiem, który przeszedł na rentę inwalidzką. Dział 853 pozostałe zadania z zakresu polityki społecznej. Zwiększamy tu rozdział pozostała działalność, wydatki bieżące o kwotę 103 831. Jest ona przeznaczona na realizację projektu Otwarte Drzwi w ramach POK. Po stronie dochodów została wprowadzona dotacja w tej kwocie 103 831 zł. W dziale Gospodarka komunalna i ochrona środowiska. W dziale 901 wydatki majątkowe zwiększamy o 16 tysięcy złotych na zadanie budowa sieci wodociągowej na terenie ogródków działkowych Złote Piaski w Nowym Tomyślu. Rozdział 915 oświetlenie zwiększamy o kwotę 42 tysiące. Jest ona przeznaczona na remont sieci elektrycznej i oświetleniowej w Parku Kultury i Wypoczynku. Jest to teren w okolicach sceny i aleja do boiska do koszykówki. W rozdziale pozostała działalność wydatki bieżące zwiększone są o 28 tysięcy, z tego na przegląd i wycinkę zadrzewienia przeznacza się 25 tysięcy złotych, na zakup i montaż sprzętu na plac zabaw przy ulicy Nowej kwotę 3000 złotych. Środki na ten cel pochodzą z darowizny, która wpłynęła na rachunek dochodów Urzędu Miejskiego w listopadzie 2010 roku. Ponadto dokonuje się przeniesień.
Z działu Gospodarka mieszkaniowa rozdział 705 zmniejsza się o kwotę 100 tysięcy złotych wydatki majątkowe zadania budowa mieszkań komunalnych w Glinnie oraz zmniejszenie następnie w dziale Kultura i Ochrona Dziedzictwa Narodowego zmniejsza się tu wydatki termomodernizacja Miejskiej Powiatowej Biblioteki Publicznej o kwotę 250 tysięcy złotych i tę kwotę 350 tysięcy przenosi się do działu 600 Transport i Łączność na budowę zadania budowa parkingu przy Gimnazjum w Nowym Tomyślu. Już mówiłam o tym przy przedstawianiu przedsięwzięć w wieloletniej prognozie finansowej. Następnie jeszcze małe przeniesienia zostaje w dziale Oświata i Wychowanie. Tam w przedszkolu numer 2 zmniejsza się wynagrodzenia osobowe pracowników o 50 tysięcy i przenosi się je na wynagrodzenia bezosobowe. I ponadto następne przeniesienia związane są jeszcze z uchwałami zebrań wiejskich i przeniesienia, które zostały zrobione, wynikają z tych uchwał. Ponadto chciałam jeszcze tu powiedzieć, że tą uchwałą zmniejszamy deficyt o 232 701 zł. I z czym to jest związane? Związane jest to z wprowadzeniem dotacji na place zabaw w tej części dotyczącej 2010 roku, to jest kwota 235 701 i oprócz tego wprowadzenie 3000 złotych na plac zabaw, który jest wprowadzany z wolnych środków. Różnicą zmniejszamy deficyt budżetu o 232 701 zł. Przepraszam bardzo, jeszcze raz może to powtórzę. W dziale Oświata i Wychowanie, w rozdziale Przedszkola, z przedszkola numer 2 zmniejsza się wydatki na wynagrodzenia osobowe pracowników o kwotę 50 zł i przenosi się na wynagrodzenia bezosobowe. Przepraszam bardzo za pomyłkę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Proszę bardzo, pan radny Przemysław Brych.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rada, Panie Burmistrzu, ja mam pytanie, dwa pytania odnośnie działu 754. Dodatkowe patrole na terenie gminy na kwotę 18 tysięcy złotych. Czy to już na patrole, które się odbyły, czy na patrole, które będą, a jeśli tak, to z racji obecności komendanta, w jakim okresie one są planowane? Natomiast drugie pytanie to ta kwota 50 tysięcy złotych, czy to jest na Państwową Straż Pożarną, czy na również ochotniczą, jak to wygląda? Dziękuję.
Bardzo. Może od razu pan burmistrz odpowie.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, jeżeli chodzi o 50 tysięcy złotych, to nie jest na Państwową Straż Pożarną, tylko na Ochotniczą Straż Pożarną. Ja już mówiłem to na komisjach. Przede wszystkim jest to związane z akcją lutową, chyba 7 lutego, związaną z pożarem pałacu w Wąsowie. Dlatego musi być to zwiększenie. Jeżeli chodzi o ten drugi element pytania dotyczący patroli, patrole będą przede wszystkim odbywać się w tak zwanych nasileniach w sezonie letnim, bo tam mamy główne zagrożenie co do okresu weekendowego z piątku na sobotę, ale także z soboty na niedzielę i to bezpośrednio będziemy ustalać te tak zwane terminy zagrożeniowe z policją. Drugim elementem to dodatkowe służby w ramach jarmarku Chmielowikieniarskiego, który się odbywa, no, było nie było już 3 dni, a tutaj wzmocnione patrole muszą być przy tych najazdach gości, które funkcjonują. I trzecim elementem składowym to okres świąteczny. Przede wszystkim na okres świąt. Dlaczego? No dlatego, że na święta często nie wszyscy ci, którzy już powrócili na łono normalnego społeczeństwa, otrzymują przepustki. Wtedy niestety, ale są te wzmocnione patrole też potrzebne. To są takie główne, główne elementy w ramach tej kwoty.
Dziękuję. Pan radny Jan Kiełko się zgłaszał w kolejności.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja mam dwa pytania. Pierwsze do działu 750, z czego wynika zwiększenie o 11 tysięcy składek na KOWR, z czego to wynika, że musimy zwiększyć? I drugie, za jak długi okres będzie wypłacany ekwiwalent w dziale 850, za ile urlopów będzie zapłacone? Dziękuję.
Dziękuję. Pani radna Barbara Andy się zgłaszała.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja mam pytanie, Panie Burmistrzu, do działu 600. Z czego wynika zmniejszenie? Dlaczego decyzja wojewody była o zmniejszeniu dotacji na przebudowę tej drogi gminy Poznańska Sienkiewicza?
Dziękuję. Proszę bardzo, pan burmistrz pyta, tak?